Siemaneczko, witam serdecznie, Szymon Jabłoński z tej strony. Dostałem dużo wiadomości od Was odnośnie tego, czy mógłbym nagrać jeszcze raz odcinek z Dzikiego Gołębnika. Nie ma sprawy, akurat dzisiaj jestem gdzieś tam w okolicach, mam trochę czasu. Już dzwoniłem do kumpla, mówi, że bez problemu podjedziemy, coś tam nagramy. Pokażę też więcej, więcej trochę tych przybłęd, tych gołębi. Wiem, że na pewno na stodole duża część tych gołębi śpi, bo tu już kumpel mi mówił tam na tych belkach, co pokazywałem w tej stodole, to tam około stuwa tych gołębi sobie nocuje, także wszystkie na pewno w tym gołębniku nie będą. No i co jeszcze odnośnie komentarzy, tam e, trafiły się komentarze, tam ktoś pisał, że to ściema, że to pewnie mój gołębnik, <laughs> że to moje gołębie. Nie, nie są to moje gołębie, nie jest to mój gołębnik, mój gołębnik jest pokazany e, w innym materiale. A czemu te gołębie nie są aż tak dzikie, że jak wszedłem, to uciekały, rozbijały się o ściany? No nie są, dlatego, że tak jak mówiłem też i pisałem, e, tam na co dzień kręcą się ludzie, chodzą właściciel, pracownicy, także te gołębie cały czas mają tam do czynienia z człowiekiem. E, to jest tak samo, tak samo jak, jak gołębie miastowe, też są niby dzikie, a ludziom pod nogami chodzą i ktoś by to samo powiedział, ty to nie są dzikie gołębie, tylko to są czyjeś oswojone, nie? No ale jedziemy nagrać, e, zobaczymy, co tam dzisiaj zastaniemy. Już praktycznie się szarówka robi, także zanim dojadę, to już będzie tam ciemno. No i coś ponagrywamy. No panowie, my zajechaliśmy właśnie na miejsce. Tutaj strażnik całej imprezy też jest. Wlot otwarty. Zaraz skoczę, szybko zamknę, już jest mrok, także na pewno więcej będzie się działo w gołębniku. Ale tam już widzieliśmy w stodole e, wcześniej, gdzie były te, te kombajny, te belki, to widać, że tam ze stówka tych gołębi też nocuje cały czas, także wszystkie na pewno w gołębniku nie będą. E, no ale idziemy, zobaczymy, co tam zastaniemy. Dobra, jesteśmy w gołębniku. Tutaj z tym flashem to za dużo nie widać, bo jest ciemno. Powiem szczerze, za dużo tych gołębi to nie ma. Myślałem, że będzie ich tu dużo więcej, ale dużo więcej to śpi na tej stodole. Widzę, się poprzenosiły stąd. Ale zaraz coś połapiemy z tego, zobaczymy. E, jest trochę obrączkowanych tych gołębi. Zobaczymy, co tutaj, co tutaj więcej siedzi. Już... Yy... A, no tutaj numeru nie przeczytamy, bo tutaj jest wyblaknięte. No dobra, ale wezmę, wezmę te gołębie, będziemy yy, na razie do celi zamykać i zobaczymy, żeby się nie mieszały. No i może zatrzymać. Mamy kolejnego takiego szpaczka. dziesięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt jeden, osiemnasty rok, zero dwieście osiemdziesiąt trzy.
dwieście, a ten był chyba ostatnio pokazywany. No ale dobra, daj. Kliknij.
No jest.
Yy, zero dwieście osiemdziesiąt, dziewiętnasty rok, trzynaście czterysta osiemdziesiąt sześć. Taki pstry. Ładny gołąbek. zero czterysta dziewięćdziesiąt osiem, dwudziesty trzeci rok, dziesięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt dziewięć. Taki pstry, kolejny.
Jaki to jest oddział?
Yy, czterysta dziewięćdziesiąt osiem to chyba albo jest Nowy Ostrzeszów, albo tam yy, gdzieś Torzenie z tamtej strony. Niedaleko stąd to jest. czterysta osiemnaście? Yy, tu mamy panowie znowu gołębia, widzę z mojego oddziału. zero czterysta osiemnaście, osiemnasty rok, pięćdziesiąt jeden czterdzieści dwa. Czarny samiec. Yy, tutaj mamy zero dwieście dziesięć, dwudziesty pierwszy rok, trzynaście pięćset siedemdziesiąt jeden. Taki pstry samczyk. To mi się kojarzy, że chyba ostatnio też był już na nagraniu, ale nie jestem pewien. Tu mamy tak, zero czterysta czterdzieści trzy, dwadzieścia osiemdziesiąt cztery, nakrapiana samiczka. Tutaj mamy gołąbka zero dwieście pięćdziesiąt dwa, dwudziesty trzeci rocznik, pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt trzy. Niebieska samiczka. siedemnasty
Ale ona jest z siedemnastego roku faktycznie, to są samiczka, tak?
No tak, siedemnasty rok, siedemdziesiąt trzy czternaście, zero dwieście czterdzieści siedem. Dobra. Tutaj taki czerwony mazak, zero dwieście sześćdziesiąt, czterdzieści siedem, czterdzieści jeden, dwudziesty drugi rok, roczny gołąb. Taki mazany czerwony. Bierzemy. Eee, tutaj jest kolejny, dziewiętnasty rok, zero dwieście osiemdziesiąt, trzynaście, czterysta osiemdziesiąt sześć. A nie, ten już chyba był. Ten musiał nam wyskoczyć, bo po tym oku poznaję, że on był. dwudziesty drugi rok, e, dwieście osiemdziesiąt oddział, czterdzieści osiemdziesiąt siedem. Taki połowy samczyk. E, samiczka zero dwieście czterdzieści osiem, dwanaście pięćset czterdzieści pięć. Mała nakrapiana samiczka, taka szpilka.
Tu jest piękny samczyk, czarny. Natomiast jest samym znacznikiem bez obrączki, teraz widzę. Ale bysior. Mm, zero sto dwa dziewięćdziesiąt dwa dwadzieścia dwa. Niebieska samica. Numer dwieście siedemdziesiąt trzy, dwudziesty drugi rok, jedenaście zero trzydzieści cztery.
A te znaczniki to po co są? Po co się je daje?
No ktoś sobie zaznacza tam, nie?
Gdyby
Ciemny samczyk. O, tutaj do cel e, zamykałem te obrączkowane, żeby już ich tam nie mylić. E, no powiem szczerze, za dużo tych obrączkowanych e, nie ma. E, tutaj pozostawało trochę gołębi. Większość z nich już są bose. E, nie wiem, czy, czy tamte się wypłoszyły, na tą stodołę poszły. Jest tu jeszcze kilka, ale nie, nie ma za bogato. Ostatnio miałem wrażenie, że chyba było nawet więcej tych gołębi tutaj. Siedzą po kątach, łącznie naliczyliśmy tu coś koło pięćdziesięciu paru gołębi. O, tamten jest jeszcze chyba z obrączką, ale już go tam nie będę ganiał do góry. Taki samiec. Tutaj są też dwa z obrączkami, ale to już ostatnio je też pokazywałem, bo miałem te numery spisane, które były ostatnio. Ten też był. Tutaj są bosiaki zostawione. No jakoś słaba, bo po ciemku nagrywamy, ale to, to na razie z takich obrączkowanych gołębi by było na tyle i, i chyba jak widzimy, że coraz mniej ich się tutaj już będzie robiło teraz, jeśli chodzi o tą porę jesienno-zimową, bo jaszcząb tutaj będzie je tłukł na bieżąco, teraz widzę. No tu słabo, bardzo słabo będzie widać, ale widać te gołębie jeden przy drugim poustawiane. O, tu dookoła na tych belkach wszędzie siedzą. Tu w stodole też, ale jest yy, za ciemno, żeby wam to pokazać. Tam pełne belki są też gołębi powsiadane. Tu właśnie kumpel mówi, że yy, tydzień temu niecały, ze cztery dni temu yy, drzewo cięli tam do góry, gdzie jest ten gołębnik i, i mówi, że może dużo gołębi tych się wypuszyło i chyba tutaj na tą wiatę przyszły i, i faktycznie przy wszystkich tych legarach tutaj wszędzie widać siedzą, ale nie wiem, czy to będzie dobrze, dobrze widać, bo z tym flashem słabo się to nagrywa. Film jakościowo niestety no będzie, nie będzie zbyt ładny, ponieważ widzę, że nagrywanie w nocy z flashem e, No nic, nic, że tak powiem, konkretnego na pewno. Ta jakość będzie słaba. W tej stodole na tych belkach myślę, że jak ktoś tam dobrą jakość sobie w ustawieniach da, no to te gołębie będzie widać. No ale na pewno filmik nie będzie należał do jakiejś tam super jakości, bo w nocy nagrywane, no to wiadomo, że to nie jest to samo też co za dnia. No ja właśnie, właśnie wracam już z tego gołębnika. Powiem szczerze, szału nie było. Myślałem, że tych gołębi będzie tam dużo więcej. Znacznie chyba więcej gołębi widziałem w stodole na belkach. Tak samo na tym silosie, który tam ostatnio za dnia pokazywałem, też widziałem, że tam było trochę gołębi, także one nie powchodziły w ogóle do tego gołębnika. Znaczy w ogóle tam około pięćdziesięciu może gołębi było w tym gołębniku, z tego co tak na szybko naliczyłem. Myślę, że tak jak kumpel mówi, to drzewo, gdy cieli, może tych gołębi się trochę wypłoszyło, poszły na tą stodołę. Nie wiem, może te gołębie na tej stodole co siedzą w ogóle tam do tego gołębnika nie wchodziły. Na pewno ją, na pewno już brakowało kilku gołębi, co ostatnio je pokazywałem i tym razem już tych gołębi nie widziałem. Także nie wiem, czy coś się z nimi stało, czy po prostu poszły na, na stodołę tam nocować. E, też do góry, jak byliśmy w stodole, widziałem dwie takie kubki z pierzem, e, że albo może ten kot tam te gołębie trochę też wyłapuje, może jakaś kuna podchodzi, no nie wiem, nie mam pojęcia. E, liczyłem, że będzie ich znacznie więcej w gołębniku, z tego względu, że po dachach za dnia to, tak jak widzieliście w poprzednim materiale, było ich dużo więcej. Mm. Następny odcinek, no następny, następny raz, kiedy chyba się tam wybiorę, to będzie wiosną, jak już pierwsze loty będą za nami, wtedy chyba będzie najciekawiej, tam będzie na pewno dużo, dużo więcej tych gołębi, wtedy już też tak jaszczą tego nie gania towarzystwa, to myślę, że, że będzie, no kumpel zresztą sam mówi, że tam wiosna, lato przychodzi, to jest ich, jest ich od groma, a później przychodzi jesień, zima, to się redukują, redukują, redukują cały czas i znowu wiosną to narasta, także myślę, że wiosną będzie, będzie dużo, dużo więcej tego. Starałem się chyba nie pokazywać tych samych gołębi, bo miałem tak na szybko kartkę spisaną, e, które gołębie były ostatnio. E, to, to jak łapałem i, i te numery już podawałem, to te gołębie wyrzucałem, ale i tak chyba z dwa się tam powtórzyły, bo tak kojarzyłem taki pstry samiec. E, tam był ostatnio e, z takim, na takim czerwonym, białym oku i teraz też chyba go pokazałem. Na pewno jest dużo nowych gołębi, mm, ale tak jak mówię, nie wszystko to powchodziło. Liczyłem, że będzie tego dużo więcej. No co, no życzę jeszcze wesołych świąt w dalszym ciągu, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam Was serdecznie, hej.